Co jedzą dziki? Dziki oczywiście są zwierzętami wszystkożernymi i zjadają dosłownie wszystko. Wszystko, co są w stanie znaleźć albo też wyryć, wykopać z ziemi. Tutaj od razu powiem, że ten ryjek, jakby go nie nazywać dzików, to nie jest coś miękkiego, delikatnego. On jest bardzo twardy i dzięki olbrzymiej sile dzika, dzik potrafi tym ryjem kopać w bardzo, bardzo twardym gruncie, w którym na przykład my musielibyśmy używać naprawdę dobrego szpadla. Ale wróćmy do tematu. Pożywieniem dzików są wszelkiego rodzaju rośliny. Owoce, żołędzie, korzenie, bulwy, grzyby, zioła, trawa. Oczywiście dziki lubią gościć się na przykład na polach uprawnych, gdzie buraki, ziemniaki, kukurydza, ale też na przykład zboża są dla nich naprawdę dużymi smakołykami i są bardzo chętnie przez nie konsumowane, co oczywiście bardzo mocno denerwuje rolników, którzy widzą, że nie tylko coś im zjedzono, ale też w dużej części zniszczono pozostałe plony. Ale jako zwierzę wszystkożerne dziki jedzą również owady, larwy owadów, gryzonie, małe zwierzęta, jaja ptaków, pisklęta, no i same ptaki. Gdy znajdą, nie wzgardzą też padliną. Kiedy im się uda, zjedzą rybę, żabę, ślimaka, a kiedy spotkają jakieś osłabione zwierzę, są w stanie je upolować. Więc jak widać, dziki jedzą wszystko. Takie pożywienie najłatwiej zdobyć w lasach liściastych i lasach mieszanych, gdzie zdobycie tego pożywienia jest i bezpieczne, i proste. Do tego jeszcze, kiedy taki las znajduje się obok na przykład jakichś pól uprawnych, to dla dzika świetne warunki. Oczywiście również w miastach dziki doskonale się odnajdują. Czy to śmietniki, czy to wysypiska, wszędzie tam dziki, jeśli tylko są w stanie, znajdą pożywienie, odpadki i dlatego właśnie te dziki możemy obserwować coraz częściej, czy to obok, czy to wręcz nawet w miastach. Ponieważ po co mają się trudzić i zdobywać pożywienie w lesie, czy też na polach uprawnych, gdzie się je przegania, jeśli możliwości są tak proste, tak duże w miastach. Oczywiście nie jest to na przykład dla nas wcale bezpieczne. Niestety, ale w czasie bardzo ciężkich zim, kiedy ziemia zamarza tak mocno, że nawet dziki nie są w stanie w niej ryć, dziki mogą mieć poważne problemy z pozyskaniem odpowiedniej ilości pożywienia. Wtedy głodują, co przy ciężkich warunkach może nawet doprowadzić do ich śmierci. Dlatego w przypadku tych najcięższych zim ta śmiertelność wśród dzików, wynikająca nie tylko z chorób i zagrożeń ze strony drapieżników, ale też z głodu, jest na wysokim poziomie. Jak widać, dieta dzików jest bardzo zróżnicowana i nie pogardzą właściwie niczym, co tylko da się zjeść. No a do tego, ponieważ te zimy są coraz łagodniejsze i krótsze, chociaż za oknem tego nie widzimy, to dziki przeżywają częściej tą zimę. No i coraz częściej możemy je spotkać we wspomnianych miastach. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym ten czy inny materiał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.